Wam bardzo doskonały pomysł. Tęsknię, ja też jesteś taka mądra, piękna, i masz w sobie tyle miłości. Aż drżę z emocji. Jak to? Ta kobieta jest jak pirania. Wszędzie wyczuje twoją krew. Tak, Jado. Nie zapomniałem. Do zobaczenia. Znów kolacja. Widziałam kiedyś film przyrodniczy, w którym piranie zjadły w krótkim czasie całego nosorożca. I wciąż były głodne. Co wy robicie? Wynoście się stąd! Jakim cudem jeden człowiek może być tak bezczelny, natrętny, głodny i... ...długonogi? Firma McKinana zaprosiła mnie na kolację jako szefa firmy, która poprowadzi dla nich kampanię. Wciąż tylko coś jecie. Zauważyłeś? Mam dla Ciebie propozycję. Kupimy kiełbaski i chleb i zaczniemy grillować w agencji. Wszystko na miejscu bez straty czasu. Nie sądzisz, że to świetna okazja, żeby przedstawić światu nasz slogan? Niech każdy się dowie, jakiego geniusza pokochałem. Kochasz mnie? Oczywiście. Trochę?